Szanowne Panie, Szanowni Panowie, kontynuujemy omawianie książki pani Ewy Kozioł Wyrzuć chemię z domu, wydaną przez wspaniałe wydawnictwo Znak. Tak jak Państwu mówiłam w jednej zapowiedzi wywiadów z profesorem Śpiewakiem, nie rozumiem logiki, nie rozumiem wniosków, nie rozumiem informacji zawartych przez autorkę w tej książce. Nie rozumiem przepisów w sensie ich bezpieczeństwa i sensowności, stąd moje rozmowy ze specjalistami. Teraz zapraszam Państwa do drugiej części rozmów, serii rozmów, tym razem z toksykologiem, ponieważ pani Ewa Kozioł udziela porad zarówno medycznych, jak i toksykologicznych. Słowo bezpieczne, toksyczne, rakotwórcze to są najczęściej powtarzane słowa w tej książce. Zasadniczo świat prezentowany przez panią Ewę Kozioł w tej książce jest niebezpieczny, jest groźny. Świat chemii gospodarczej, świat kosmetyków. Rozwiązaniem są jej propozycje tak zwane naturalne. Czy te tak zwane naturalne propozycje są bezpieczne, czy one działają, czy warto do nich się zastosować? Posłuchajmy. Może być bardzo mylące, to znaczy zachęcające i przez to mylące, ponieważ Państwo Maciej i Karolina Szaciło, ja nie zmieniam kolejności, w takiej kolejności najpierw pan, potem pani tutaj się podpisali, a więc pan Maciej i pani Karolina Szaciło napisali: Ewa Kozioł dzieli się imponującą wiedzą o szkodliwych substancjach zawartych na przykład w środkach myjących czy kosmetykach. Na pewno skorzystamy choćby z części tych wskazówek. No więc jest to jakaś rekomendacja, ci Państwo są dosyć popularnymi osobami, w związku z czym jest to rekomendacja, no jeśli tacy znani ludzie rekomendują taką książkę wydaną przez takie wydawnictwo, no to musi być chyba dobrze. Może jest dobrze, a może nie. Dowiecie się Państwo z opinii specjalisty. Dr Piotr Koziej jest jednym z najsławniejszych polskich toksykologów. Jako młody naukowiec wykładał na Freie Universität w Berlinie, na Wydziale Farmacji, wykładał wiele lat temu już na Uniwersytecie w Bazylei i jest pierwszym polskim certyfikowanym przez Unię Europejską asesorem do spraw bezpieczeństwa kosmetyków. Zdawał tam egzamin wiele lat temu. Jest to wybitny naukowiec, który naprawdę rozumie, o czym mówi. Posłuchajcie Państwo, co i jak komentuje te przerażające informacje z tej książki. Zapraszam bardzo serdecznie.
No parabeny, metyl, propyl, butyl, etyl. Nudne to już, ja wiem, no ale słówko powiedzmy jeszcze, no bo on też jest tutaj oczywiście rakotwórczy.
Nie jest rakotwórczy. Przede wszystkim <clears throat> to są jedne z bezpieczniejszych konserwantów, z tego względu, że w toksykologii, żeby pokazać toksyczność substancji, przeprowadza się tak zwaną dawkę powtórzoną, 90-dniową. Przez 90 dni podaje się zwierzętom daną substancję i określa się tak zwaną wartość NOAL, czyli to jest najwyższa ilość substancji chemicznej, którą jednorazowo mogę zjeść i nic mi się nie stanie. Dla parabenów etylowego i metylowego to jest 1 gram na kilogram. Czyli jeżeli ja ważę powiedzmy 70 kilo, to ja jednorazowo mogę zjeść 70 gramów i nic mi się nie stanie. A w kosmetyce dopuszczone jest 0,6%. No więc o czym my mówimy?
My mówimy. Proszę Państwa, no, po prostu można wysłuchać i się złapać, skąd pani Ewa Kozioł ma takie informacje publikowane w książce. Petrolum distillates, rakotwórcze.
Nie, nie jest rakotwórcze, jest to węglowodór, który w ogóle nie przenika przez skórę, <clears throat> nie jest podstawą do różnego typu tak zwanych kosmetyków barierowych. Tam, gdzie chodzi o ochronę skóry przed niekorzystnym działaniem czy czynników zewnętrznych, czy ewentualnie <clears throat> jakichś powiedzmy <clears throat> odleżyn, czy tak, to tworzy pewną barierę, która zapobiega powiedzmy na przykład powtórnej jakiejś infekcji czy czegoś. Jest to jeden z lepszych surowców i bardzo szeroko stosowany i zarówno w farmacji, i w wyrobach kosmetycznych.
No to jeszcze mam na tej tabelce ostatni, na stronie 31 jest ta tabelka, proszę Państwa, Timerosal.
A tiomersal to jest historia, już w ogóle nikt go nie stosuje. To była pochodna rtęciowa, która wyszła...
Tu pani Ewa pisze, tak, że to jest lub rtęć napisała.
Nie, no nie rtęć, to nie jest, tylko jest pochodna organiczna.
Rtęć, tylko pochodna.
I on, tiomersal, był na początku stosowany jako konserwant do <clears throat> szczepionek dla zwierząt. Na przykład przeciw wściekliźnie, czy tam przeciw jakimś innym. I w związku z tym, że wykazywał niekorzystne działanie, wobec tego wycofano go z weterynarii, z farmacji i również w kosmetyce nikt, ja nie pamiętam w ogóle, żeby ktokolwiek w Polsce stosował tiomersal w wyrobach kosmetycznych.
On jeszcze tam chyba figuruje gdzieś na jakiejś liście, ale najprawdopodobniej będzie zlikwidowany, bo nikt go nie stosuje.
No czyli to jest znowuż, proszę Państwa, jakaś informacja brzmiąca przeraźliwie, no bo rtęć w kosmetyku, tak jak Pani Ewa tu pisze, lub rtęć, no to każdy wie, że to jest coś niebezpiecznego, natomiast jak słyszycie, w ogóle nie ma, ten surowiec nie jest używany. No dobrze, pójdźmy dalej. Strona 32. Głównym argumentem przemawiającym za używaniem domowych środków czystości czyszczących są ich bezpieczeństwo, no prostota i oszczędność. Bezpieczeństwo, to nas interesuje. No i pani Ewa, autorka, tutaj pisze na stronie 34, podaje taką tabeleczkę. No, proponuje sodę oczyszczoną, no, że soda oczyszczona czyści, no to wie każdy, to nie trzeba książek pisać, że ocet czyści, no to wie każdy, nie trzeba czytać. No szare mydło tu jest, olejki eteryczne, ale mam pytanie do trzech innych. Nadwęglan sodu.
No jest to nie, bo to jest substancja wybuchowa.
Używa Pan, panie doktorze? O.
Wobec tego nie chciałbym ryzykować jakimś pożarem w domu, czy ewentualnie utratą ręki.
Tu nie znalazłam adnotacji. To pani Ewa mówi, że to jest fajne, bo kilogram 5 zł kosztuje, a porównuje, bo to ma być na przykład do płynu do mycia podłóg, a taki komercyjny to za pół litra 14 zł, więc krótko mówiąc opłaca się, bo się 15 zł na kilogramie zaoszczędzi. Mhm. Ale wiedzieliście Państwo, że wybucha?
No dobrze, no ale
Ja też bym nie chciała ręki stracić za 15 zł. Potem mamy sodę kalcynowaną.
no, żrąca substancja.
No, dla pani Ewy, jak pisze, bezpieczna, bezpieczne. To, co w sklepach jest niebezpieczne, ale to jest bezpieczne. No i jeszcze taki mamy taki coś jak boraks. Co pan na boraks? 5 zł za kilogram. 6, przepraszam, 6 zł. Brać.
Boraks, to znaczy nadboran sodu, był stosowany w proszkach do prania jako substancja wybielająca, ponieważ on z wodą reagował, wydzielając <clears throat> nadtlenek wodoru, czyli wodę utlenioną, która wybielała tkaniny.
Mhm. Tak jest.
W związku z tym właśnie, że eksperci z <clears throat> Europejskiej Agencji do Spraw Chemikaliów, czyli echa, <clears throat> toksykologowie określili boraks, kwas borowy, nadborany jako substancja mutagen 1B, czyli powodujący mutację płodów. Wobec tego natychmiast wycofano boraks i nadborany, w ogóle wszystkie pochodne kwasu borowego z chemii gospodarczej i również nie wolno stosować boranów w kosmetyce.
<clears throat> Problem polega na tym, że podczas rozkładu nadboranu powstawał kwas borny, który jest źle rozpuszczalny w wodzie. I on zostawał na przykład na pieluchach. Nie można było dokładnie go wypłukać. I w związku z tym, to jest właśnie to, o czym mówimy, takie dziecko czy unoszone ubranie, następowało narażenie kumulacyjne na kwas borowy, czy ewentualnie boraks, czyli sól sodową. Boraks jest zabroniony w wyrobach kosmetycznych, <clears throat> ponieważ jest rakotwórczy.
To jest bardzo ciekawe, ponieważ, proszę Państwa i Panie doktorze, na stronie 151 Pan wspomniał właśnie o praniu pieluszek. Pani Ewa Kozioł podaje, proszę Państwa, nie jestem gołosłowna, tu napisane jest, nie wymyśliłam sobie. Bezpieczny proszek do prania pieluszek. I
To już na pewno nie, jeżeli zawiera boraks.
no ale <laughs> aha, najpierw nadwęglan sodu.
No, nadwęglan sodu jeszcze można <clears throat> darować, ale boraks nie.
Płatki mydlane. Ten boraks, soda kalcynowana i olejek z drzewa herbacianego, który ma działanie odkażające. Ja myślę, że może temperatura by wystarczyła w ogóle. Co?
Olejek drzewa herbacianego zawiera szereg alergenów, <clears throat> które niestety, ale w dzisiejszych czasach są powodem naprawdę bardzo poważnych alergii.
Czyli proszę Państwa, podsumowując, mamy 20 kropli olejku drzewa herbacianego, które mają odkazić pieluchy, chociaż wystarczy temperatura wysoka, sodę kalcynowaną i mamy nadwęglan sodu i mamy boraks, czyli tak, może wybuchnąć <laughs> i może zalergizować i przede wszystkim boraks.
Nie, ale tutaj przede wszystkim boraks, który jest <clears throat> zabroniony we wszystkich produktach sprzedawanych na terenie Unii Europejskiej.
No i ten boraks, proszę Państwa.
Tu mamy jeszcze jeden lepszy kwiatek, ale to może...
Tak, to za chwilę. Natomiast co Pani, bo wiecie Państwo i Panie doktorze, ciekawe jest to, że ktoś, kto kupuje tą książkę, doczyta w tej części bezpieczny proszek do prania o tej części boraksu, czyli fundujecie swojemu dziecku po prostu koszmarne deformacje, rakotwórczość. No to jest, a propos rakotwórczości i wpływu na zdrowie, no to to jest paradoks absolutny pani Ewy Kozioł i jej porad. Ona pisze jeszcze, że to jest naturalny minerał, gdzieś tutaj jest wyszczególnione, że to jest po prostu taki cudowny, naturalny minerał, który występuje w Tunezji. No krótko mówiąc, naturalny minerał brać.
Nie, no dobrze, no może występować w Tunezji, ale jest mutagen 1B i jest zabroniony.